Zastanawiałeś się kiedyś, czy Bóg daje ci znaki, że nie powinieneś być z kimś? Często w życiu podejmujemy decyzje, które mogą wydawać się dobre, ale w głębi serca czujemy, że coś nie jest tak, jak powinno. W tym wideo odkryjemy wyraźne znaki, które mogą świadczyć o tym, że Bóg nie chce, abyś był z daną osobą. Będziemy rozmawiać o tym, jak rozpoznać, kiedy to nie jest Boża wola i jak zaufać Jego planowi dla ciebie. Jeśli czujesz, że coś cię zatrzymuje w relacji, to ten film może być dla ciebie. Pozwól, że pokażę ci, jak Bóg prowadzi cię ku lepszemu przyszłości. Pierwszym wyraźnym znakiem, że Bóg nie chce, żebyś był z kimś, jest poczucie wewnętrznego niepokoju. Czasami czujemy, że coś w relacji nie jest w porządku, mimo że na zewnątrz wszystko wydaje się być idealne. Ten niepokój to Boże przypomnienie, że nie wszystko jest zgodne z Jego planem dla ciebie. Bóg daje ci serce, które potrafi rozpoznać, co jest dla ciebie dobre, a co nie. Jeśli czujesz, że coś cię blokuje, to znak, że Bóg chce ci pokazać inny, lepszy kierunek. Drugim znakiem, że Bóg nie chce, abyś był z kimś, jest brak pokoju w tej relacji. Kiedy jesteś w relacji, którą Bóg nie zatwierdza, możesz poczuć się ciągle zestresowany, zaniepokojony, a twoje serce nie doświadcza prawdziwego pokoju. Bóg pragnie, abyśmy mieli w sercach Jego pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Jeśli czujesz, że twoja relacja odbiera ci ten pokój, to może być czas, aby zastanowić się nad tym, czy naprawdę jest to Boża wola. Trzecim znakiem jest to, że relacja odciąga cię od twojej relacji z Bogiem. Jeśli zauważasz, że spędzasz coraz mniej czasu na modlitwie, w kościele, w medytacji nad Słowem Bożym, to może być wskazówka, że ta relacja nie jest zgodna z Bożym planem. Bóg pragnie być pierwszym w twoim życiu, a jeśli ktoś lub coś odciąga cię od Jego obecności, to może to być znak, że czas zakończyć tę relację. Zaufaj Bogu, który zna twoje serce i wie, co jest dla ciebie najlepsze. Zauważ, że Bóg może także używać innych osób, aby ci pokazać, że ta relacja nie jest dla ciebie. Czasami, w rozmowach z bliskimi, przyjaciółmi, a nawet duchowymi doradcami, mogą pojawić się słowa, które wskazują na to, że coś jest nie tak. Bóg często posługuje się innymi ludźmi, by dawać ci mądrość i kierunek. Jeśli usłyszysz coś, co porusza twoje serce i sprawia, że zaczynasz wątpić w relacje, to może być Boży sposób na pokazanie ci, że coś w tym związku nie jest zgodne z Jego wolą.
Szóstym znakiem, na który warto zwrócić uwagę, jest brak rozwoju i wzrostu w tej relacji. Relacja, którą Bóg błogosławi, ma prowadzić do wzrostu zarówno w wierze, jak i w duchowości. Jeśli zauważysz, że ta relacja nie pomaga ci stawać się lepszym człowiekiem, nie motywuje cię do bycia bliżej Boga, to jest to sygnał, że coś jest nie tak. Bóg pragnie, abyś rósł w Jego miłości, a każda relacja powinna wspierać cię w tym procesie.